<laughs> Filip miał rację. Rzeczywiście poniosła nas wyobraźnia. A? O! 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 Dzień dobry, jestem Maja, a tam pod tym grzybkiem leży Gucio. Nie chcieliśmy cię wystraszyć.
Ślimak szary wielki jest z natury dość lękliwy.
Filip, hurra!
Oto mój nowy przyjaciel, Śluzek.
Witaj, Ślusku. Miło mi ciebie poznać.
Ślusku, możesz już wyjść!
Witam.
Cześć. Myśleliśmy, że porwał cię potwór.
Nikt mnie nie porwał, Guciu. Przepraszam, że was wystraszyłem. Właśnie namawiałem Śluzka, żebyśmy do was przyszli. Ale on bardziej bał się was niż wy jego.
Mhm. Chciałem spróbować innych gatunków grzybów. Wasze smakują magnifique.
Skoro tu jesteś, poznaj naszych przyjaciół. Przejmuj się, gdy tylko cię poznają, przestaną się bać. No chodź! O!
<laughs>
Żołnierze, równać szyk! Raz, raz!
Najpierw Filip, potem Maja i dzielny Gucio zaginęli. Potwór porwał ich wszystkich.
Spokojnie, spokojnie!
Nie denerwuj się, Ślusku. Filip i ja pójdziemy przodem, a ty poczekasz tutaj z Guciem.
Mrówki, musimy się bronić! Niestraszna nam bestia! Razem pokonamy ją!
O?
Żołnierze! Musimy ratować Bartka! Naprzód!
To oślizgły potwór! Pomocy! Pomocy!
Witajcie, przyjaciele! Spójrzcie, oto Śluzek. Właśnie uratował Bartka.
Witam.